Udało mi się dzisiaj wreszcie dotrzeć do mojego mitycznego miejsca w Nowej Bystrzycy, w Górach Bystrzyckich. Tutaj dwa lata temu po raz pierwszy znalazłam smardza w naturze i po raz ostatni zresztą, to znaczy rok temu powtórzyłam, ale w tym samym miejscu. Trafiłam też tutaj na naparstniczki czeskie i tym razem są naparstniczki, natomiast smardza nie widzę. Albo za szybko tutaj jeszcze na smardza, albo po prostu też strajkuję, nie wiem. Naparstniczki są malutkie, już Wam pokazuję. Tutaj jakoś wyjątkowo trudno mi je dostrzec w tych liściach. Wcześniej znalazłam, ale potem musiałam szukać drugi raz. Kilka sztuk jest. Takich mniejszych właśnie. Gdzieś tam jeszcze widziałam. Widzicie, całkiem małe, także być może na smardze tutaj jeszcze jest za szybko. A może gdzieś tam namierzę jakiegoś jednego, chociaż honorowego. Zaraz się jeszcze przejdę. Zawsze jak tutaj przyjeżdżam na wiosnę do Nowej Bystrzycy, to właśnie w tym lesie zostaję najdłużej, dokładnie go przeglądam. Po prostu to wspomnienie sprzed dwóch lat, kiedy pierwszy raz w życiu trafiłam w lesie na naparstniczki i na smardze, pozostało w moim sercu takie wyryte wyraźnie. I zawsze pędzę do tego lasu, żeby poszukać smardzowatych. Przeszłam sobie na drugą stronę ulicy i bardzo dobrze się tu dzieje. Rośnie sporo naparstniczek czeskich i też rosną tutaj w takim ładnym połączeniu z czarkami austriackimi, jak ostatnio w Szklarach. Gdzieś tutaj widziałam czarki. O, są tutaj poukrywane w gałęzi. I naparstniczek jest tutaj naprawdę też sporo.
Lasek widzicie przy samej drodze. Nowa Bystrzyca to taka wieś w województwie dolnośląskim koło Bystrzycy Kłodzkiej w Górach Bystrzyckich. Ciągnie się przez wiele kilometrów, a prowadzi przez nią taka droga serpentyna, którą można dojechać do Spalonej, takiej dosyć znanej miejscowości turystycznej. Więc ja sobie po prostu gdzieś tutaj parkuję, gdzie się da i obskakuję sobie laski przy, przy drodze, bo to są właśnie takie zarośla liściaste. Jest tutaj strumyk i tu właśnie rosną te naparstniczki czeskie. Natomiast też można pójść w głąb lasu i oczywiście w sezonie chodzę i tam, tam już się dzieje, wiecie, standardowo prawdziwki, podgrzybki, kurki i te sprawy. Taka historia. Bardzo lubię tu przyjeżdżać. Tutaj są bardzo górzyste tereny, więc kondycja na pewno się przyda. Trzeba się nałazić, ale przyjemnie się chodzi. Fajny spacerek. Można powiedzieć, że dzisiaj to właściwie prawie zimowy, znowu pięć stopni. I jestem w kolejnym takim pasie lasu przy brzegu łąki. I trafiłam znowu na naparstniczki czeskie. Bardzo się cieszę, bo pierwszy raz w sumie tutaj w Nowej Bystrzycy oglądam naparstniczki czeskie, jak są takie młodziusieńkie i piękne. Wcześniej byłam tutaj już o wiele za późno, kiedy już często były tylko ich trzony i w ogóle za pierwszym razem nie wiedziałam, co to może być kompletnie. A tutaj proszę, takie idealne, świetne naparstniczki. Wiem, że teraz jest naparstniczkowe przesycenie tematem, ale jeszcze zatęsknimy. Być może w przyszłym roku będziemy się zastanawiać, czy to faktycznie była prawda, że aż tyle ich rosło.
Cholerka, nieźle się wystraszyłam tych dzików, ale one mnie w ogóle nie zobaczyły, jadły sobie w najlepsze i nie zwracały na mnie uwagi. Krótki filmik i cała wstecz. A teraz mam pierwszy raz innego grzyba tutaj w Nowej Bystrzycy niż, yy, niż naparstniczka czeska, a jest nim piestrzenica olbrzymia, czyli nie jest to moja dzisiejsza pierwsza piestrzenica, ale fajnie, że coś innego niż naparstniczka. Czy ja właśnie powiedziałam, że znudziły mi się naparstniczki? Chyba tak. W drodze powrotnej z Nowej Bystrzycy zatrzymałam się w Szklarach, tam gdzie byłam ostatnio na naparstniczkach i poszłam troszeczkę w inne miejsce i tu jest najbardziej wypasione naparstniczkowe miejsce. Są po prostu dziesiątki naparstniczek. Nie będę wam wszystkich pokazywać, bo wiem, że już, już macie dość chyba tych naparstniczek u mnie na kanale, ale ja nie mam, <laughs> bo to mój, mój najlepszy rok z naparstniczkami. Słuchajcie, po prostu widzieliście coś takiego? Ile tego tu jest? No dziesiątki. I takie ładne, młodziutkie, wypasione. Śliczności. No patrzcie, jakie tutaj fajowe takie maluchy. No mnóstwo, tam, w tamtą stronę też. Świetne, świetne miejsce. Las sosnowy, a tutaj trochę topoli i brzus. Pozdrawiam. Do następnego razu. Pa, pa.